Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Uczniowie Jezusa nieraz zadawali Mu pytania, które miały na celu określenie, skąd On pochodzi, gdzie mieszka, kim jest. Poznając Go dzień po dniu, widząc znaki, cuda, słuchając nauczania, pojawiły się w nich również wyobrażenia dotyczące Jego misji. Może wyobrażali sobie jakiś spektakularny sukces polityczny i religijny zarazem. Tymczasem Jezus mówi im, że przyszedł, by opowiedzieć o Ojcu, odsłonić nieco tajemnicę jedynego Boga, mającego moc nad wszystkim, co istnieje. Ten Pan wszelkiego stworzenia jest jednocześnie miłującym Ojcem, do którego można zwrócić się ze wszystkim. I gdyby uczniowie, i gdybyśmy my jeszcze temu nie dowierzali, to Jezus swoim życiem zaświadcza, że tak właśnie jest.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.